Ja siemanko, wszystkich z tej strony, ja jestem Dominik, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzę, to jest krótki odcinek, bo chcę was powiadomić, że jutro wyjdzie nowa gra, która się nazywa Food Gang. Już trochę tam pograłem. No i sorki, że ten dopiero wchodzę do Brawl Stars, bo przed chwilą właśnie nagrałem, chcę nagrać odcinek. No i mam małą baterię, dwadzieścia trzy. No i muszę go podładować. No i dobra. Dobra, oczywiście zostawcie tutaj lajka i suba z dzwonkiem. No i dobra. Widzowie, na razie mi brakuje tych legend, tak? No i jeszcze kolekt. Ale patrzcie, ile mam misji. Już tyle. Tak, bo wbijałem, wbijałem i sobie powbijałem. Mam już trochę tych level wbiłem, bo zbieramy na Trixie Collect. Tak, chciałam bardzo chcę, bo ona jest przepiękna. Dla was też, ale ja niedługo kupuję sobie gemy. Ładowuję, bo chcę tą collect. Nie collect, tylko chcę M Z. Bo mega ładna ona też jest. No i dobra. Jak mówiłem, to jest krótki odcinek. Do kolejnych odcinków. Jutro w ogóle, bo mam mało baterii. No i do kolejnych odcinków zostawcie łapkę w górę i suba dzwonek. No i wpadajcie tutaj na mój sobie panowie pana P klub, bo jest otwarty. Mój brat, mój brat weszedł, no i jest cebula. Jakoś weszedł i ja i awansuję, bo awansuję mm, Matiego, bo to jest mój brat, ale jeszcze was też mogę awansować, więc wy możecie wbić, no i ja was też awansuję. Spoko loko. Aha, ktoś mnie zaprosił. O nie, mało baterii już mam. Już mam czternaście. Dawida.
No ale to na koniec tego odcinka wpadajcie do klubu, oczywiście, no i do łapeczki w górę i subskrybujcie, bo niedługo w, taka gra Food Gang, e, biją się warzywa, bączki, zdrowe takie rzeczy. Bardzo może wam się podobać, podobna do Brawl Stars, więc wbijajcie jutro o takiej trzynastej albo czternastej, nie, najwyżej o dziesiątej takiej, bo rano nagram sobie. No i do kolejnego odcinku. Pa, pa!